Miejsce, gdzie stykają się ze sobą co najmniej dwie kultury, dwie religie, dwa języki. Często spłaszczamy trochę tę definicję, mówiąc, że pogranicze to jest teren wzdłuż granicy. Oczywiście to jest też prawda, ale językoznawcy, kulturoznawcy traktują to pojęcie znacznie szerzej, dlatego że możemy mówić o pograniczach języków, kultur, religii, narodów. I to oczywiście ma swoje różne konsekwencje. Na pograniczu mówi się poniedziałek, subota, ugórki, a nawet na które idziesz do kościoła. Samogłoska O przechodzi w U i to jest naturalny proces tutaj na tych pograniczach językowo-kulturowych. Wspomniałem o tym przedniojęzykowo-zębowym L. Tu jeszcze chciałem powiedzieć o dźwięcznym i bezdźwięcznym H, dlatego że przecież na pograniczu, i dzisiaj to jeszcze spotykamy w okolicach Hrubieszowa, że ludzie mówią hrebendę, Hrubieszów, czyli odróżniają dźwięczne h, dźwięczne h od bezdźwięcznego h. To jest bardzo dobra cecha, dlatego że te osoby nie mają problemu z ortografią na CH i samo H.
Tak, C, H i H.
Podcast Pamięć Pogranicza.